Także cześć kochani moi drodzy, miały was świnki przywitać, no ale powiedziały, że quick quick, czyli znaczy, że nie. Tak, dzisiejszy vlog, kochani, oczywiście z domku. Wróciliśmy do Niemiec, zanim się ogarnęłam z tej podróży, zanim doszłam do siebie. Ja nie wiem, czy wy też tak macie, że jak gdzieś jedziecie i musicie po tej podróży odpocząć? Tak samo śmieję się, że na przykład jak jedzie się na wakacje jakieś, leci gdzieś czy jedzie, obojętne, trzeba wziąć dodatkowy dzień Ty świnko, wyszłaś! Wyszłaś! To są świnie małe. Teraz siedzą cały czas w tych domkach, się w ogóle nie pokazują. Ściągnę im ten ręcznik. Zaraz je muszę wypuścić. No, ale mianowicie, co mówiłam, że trzeba jeszcze sobie dodatkowy dzień wolnego wziąć, żeby odpocząć po urlopie. Tak, wróciliśmy. We wtorek wracaliśmy, czyli 6 w Trzech Króli. Droga była ok. No i te parę dni dochodzimy do siebie. Mianowicie teraz robię rybkę, co prawda w mące, ale chcę powyjadać jeszcze jakieś tam rzeczy z lodówki. Dzisiaj lecimy na zakupy. Pokażę Wam jeszcze, co kupiłam sobie na wycieczkę już. I kupiłam jeszcze ozdoby świąteczne ostatnio. Były przeceny, więc tak, więc kupiłam. A teraz, kochani, moi drodzy, czas pomyśleć o zbieraniu tych ozdób, aczkolwiek u mnie do lutego co najmniej pobędą. Mężuś jedzie w delegację. Ja robię obiadek, także dzisiaj taki vlog, wiecie, domowo-zakupowy. Dajcie też znać, co u Was tam zgadywaliście, gdzie lecimy. Nim się człowiek obejrzał, a już jest 8 styczeń u mnie, jak ja to nagrywam. Zaraz połowa stycznia. No i moi drodzy, czas zapieprza, zapieprza. Także pokażę Wam obiadek. A, nie wiem co na surówkę. Kuźwa, co na surówkę? Do ryby, kapusta, najlepsza kapusta. W ogóle kapusta to by była spoko. Ja teraz herbatki sobie robię, miks w ogóle rumianek, mięta, jakaś tam miks ziołowy, białą z cytryną.
I te wszystkie herbaty mieszam. Tak przeczyszczają. Ale tu <laughs> tak nieźle, że stwierdziłam, że dopóki się nie skończą, będę te herbatki piła codziennie. Robię sobie taki czajniczek. Gdzie on jest? Rybka doprawiona. Ziemniaczki dla męża się gotują. Ja mam dynię. No i mąka. No niestety mąka, no ale cóż. Kolagen czeka do wypicia. No i w takim dzbaneczku mam herbatki, sobie robię wszystkie ziółka, jakie posiadam. Stwierdziłam, że chcę, raz, że się chcę pozbyć już tych herbat, za długo leżą, a dwa, przydadzą się ziółka, żeby właśnie trochę przeczyścić te jelita. O, choinka się nie pali, zobaczcie, już co teraz zapominam, żeby włączyć tą choinkę. O, jeszcze nam poświeci. Także, kochani, obiadek. Dlaczego obiadek? Żeby nie iść głodnym na zakupy. Ja nie cierpię głodna iść na zakupy, bo zawsze kupię to, co nie trzeba. Zawsze. W przecenie w Rewe kupiłam takie coś ze siódemkę <laughs> na przyszły rok. Ja to stwierdziłam, że w styczniu najlepiej kupować jakieś rzeczy świąteczne, bo są w niskich cenach. Fajne takie coś, zobaczcie. Świeczki miałam, no ja sobie teraz to palę. Można w to zielsko jakieś położyć. Pokażę Wam te ozdóbki jeszcze inne. Dobra, co tam? Zobaczcie. Takie coś. Ale no piękne te laseczki. Ja mówię, nie mogłam... I już popsute. I to właśnie mąż mówił, że to będzie odchodzić. Z piątki było przecenione na euro. Wzięłam takich ile? Raz, dwa, pięć takich. Także powiem Wam, że zaraz je gdzieś wyłożę i będą sobie wisiały. A w przyszłym roku no już będę na pewno je też używać. Mega są, co nie? <laughs> Co nie? No i kolejna rzecz, którą... A to w Woolworthie kupiłam. Na wyjazd. Chciałam i najzwyklejsze białe buty, ale z cekinami. Kupiłam takie sobie za... Ile, moi drodzy? 15 euro, 60 zł. Takie buciki białe na wyjazd. Mega. Bo powiem Wam, że na wideo oczywiście tego nie widzicie. Z tyłu, z boku błyszczą się jak łysa glaca mojego męża. <laughs> Tak, także fajne buciki. No dobra, i także takie drobnostki zakupiłam. Fajne, fajne te laseczki. Muszę obciąć metki i będą sobie leżały laski.
Lecą do całej mojej kolekcji te buciki. Tadan. I tu wrzucimy. <laughs> Trzeba by było zrobić przegląd, osobny film, przegląd moich butów. Moi drodzy. No, prosiaki śpią, odpoczywają. Santi ma oczka zamknięte. Tak. Manti się teraz... Manti, miałaś się pokazać widzom, jak chrapiesz. A ty co, moja święto? U nas trochę w klatce chyba wiosna zawitała, bo są grzybki, muchomory, świnki. O, coś zaswędziało moją niunię. No, kto sobie odpoczywa? Manti, Santi odpoczywają sobie, tak. Ciężki dzień dzisiaj, tak? Ciężki dzień. Zobaczcie, co SantiTis ogląda. <laughs> M jak miłość, odcinek 200 już coś. Oglądam sobie ostatnio od początku. Powiem wam, że śmiesznie się ogląda. M jak miłość od początku. No, także co SantiTis robi na weekend? Właśnie to. <laughs> I oprócz tego, o wiadomo, pierze się wszystko, ale robię serniczka. Zobaczcie, w ogóle masło wygląda jak kupa troszkę. W ogóle nietypowo ze składnikami mam, bo nie kilogram sera, a troszeczkę mniej, bo w ogóle twaróg mi prawie wybuchnął w lodówce. Nie wiem czemu, ale ten, co był z tyłu, bardziej dobry był. Data ważności też dobra. No nie wiem, dobra, zaraz będę sobie działać, także tak, dodam kokosu, rodzynki dodam. Tu galaretkę sobie przygotowałam na inne jakieś desery. Bez cukru oczywiście. Czekajcie, to jest bez cukru. Zobaczcie, u mnie czas stanął w miejscu. Muszę zmienić. Cześć, Santi! Cześć, mysza! No pokaż mi się tu, tak! O, i jest Manti! Kto taki zakneblowany jest? Do widzenia. <laughs> Nie ma. Dałam im dynię.
Bo ja sobie robiłam, więc przed upieczeniem dałam i widzę, że objedzona. Nie chciały, ale zjadły. No chodź, pokaż się tu. Tak, pokaż się widzom. Pokaż się, tak. Matka nas smrodziła tą rybą, co nie? Tak, chodź, chodź, mysza. Chodź, chodź. No chodź. No chodź, Plusi. No, no dawaj. No chodź na jedzonko. Tak, zobacz, jak pachnie jedzonko twoje też, ale bardziej rybka. No tak, o właśnie, tak, idę po jedzonko. No chodź, chodź, no chodź, nie bój się. Tak, powiedz widzom, co to za smaczek? Zielony owies, tak? Ulubiony smaczek? Tak. Tak, i Manti przyszła. I Manti przyszła. A tak skradam ja się do nich. <laughs> Tak! Santi! No co, pluszaczku? No cześć! Cześć! No tak, mysza. Dzisiaj ty jesteś królową filmiku, prawda? Nie Manty, tylko ty. Taka biała klucha. Tak? Taka biała klucha jestem, tak? Co powiemy widzom? Że kto przeżył fajnie podróż z Polski do Niemiec? Kto? Już coraz lepiej, tak? I to była wasza czwarta podróż. 2 razy byłyście u prababy i 2 razy u baby. Teraz trzeba do drugiej baby jechać. Bo jak matka poleci na wakacje, to gdzie wy będziecie? U którejś baby. I trzeba zobaczyć gdzie. Kto tak słodko papusia? Kto tak słodko papusia? Takie harce będą, tak? Takie harce będą, tak? Takie harce będą, tak, tak, tak! I będą harce, tak, tak, tak! Gdzie ta świnia, tak? Ale biega, ale biega, ale biega! I ona będzie leciała, tak, i będzie leciała z rury, tak, kółko! Dawaj kółko! No Dawaj kółko, tak, kółko, jazda, jazda, takie kółko, tak i tutaj. Takie kółko, tak, tak, no pięknie latam, pięknie latam, no dawaj, trzeba spalić teraz obiadek, no chodź, no chodź, no chodź. Napadało. Was.
Nie da się.
Auta nie możesz otworzyć? No to fajnie.
A teraz.
Zamroziło nam tu.
A ja zapomniałem o tym lustrze. No nic, nie będziemy kupować aż tyle, co nie?
No, lista jest spora. Zimno. Piździć. Siebie kameruję, nie ciebie. O kurwa. A czym odśnieżę? O kurwa, przymarzło. <laughs> Czekaj, gdzie? Ale przymroziło mnie! <laughs> Ja pitole, ja... Widzicie? Aż mi usta zsiniały. <laughs>
Aha, a z tyłu zamarzła ta wycieraczka na...
O kurwa. <laughs> Ja też zawsze ściszam. Ja, jak jadę albo parkuję coś bardzo... No, ty Tokio Drifta to mi tu nie rób, ty.
Czemu?
<laughs> Także ładnie, moi drodzy, ładnie. W ogóle jedziemy autem, a do sklepu mamy raptem 2-3 kroki.
Ja nie mogę wbić biega.
No. Nudzi ci się?
Tak. Jest śnieg, co ty się dziwisz? Jestem facetem.
To mnie kuźwa na sanki weź i przebieżkę zrób, a nie.
Po lodzie?
<laughs> No. Śniegu. No musisz robić, nie?
Przecież no ja nie zrobiłem ekstra.
Doch, zrobiłeś.
Nieprawda.
Przygazowałeś na zakręcie. To co to jest? Tokio Drift. Co za świnia. On lubi, jak ja się boję. Lecimy do Aldika.
Ale ten stanął? Zobacz, jak on stanął.
<laughs> Co się będzie? Oj. Aldi, Aldi.
Idziemy tu?
Obojętne.
Zaparkujemy?
No, ja tu mam złe wspomnienia mam.
Złe wspomnienia.
Wiecie, co SantiTis zrobiła? Przyczasnęła sobie drzwi, palce drzwiami. Dlatego nie lubię, jak tu staję. Trzeba się przyciskać.
O, ktoś torbę zgubił.
Oh nine.
Wiesz ją tam. Może ktoś ją odbierze.
Uuu, powiem wam, że mroźno. Ale ładnie. Przynajmniej się człowiek lepiej czuje, jak jest mróz. No musi być, skoro śnieg leży.
Co ty butów zimowych nie masz? Ale my jesteśmy dzisiaj team. <laughs> Dobra, trzeba listę zakupów zrobić. Otworzyć znaczy. Czekaj. Ta jest. Lista zakupów magiczna. Lecimy z koksem. Co my mamy? Dobra. Sałatę misią weźmiemy. Ja pitole, ej, pusto. Nie ma nic. Ja nie mam co wziąć. Kurde, powiem wam, że jesteśmy w Rewe, ale są takie pustki. Nie ma nic. Nic. Świnkom co my kupimy? A, no tak, na listę trzeba patrzeć.
No, oliwki.
Oliwki. Z 4 sztuki mi weź i ocet.
Jaki ocet?
Obojętne.
Najtańszy może być?
Najtańsze. Co ja jeszcze chciałam? Teraz tak myślę. Nie no, muszę na listę zobaczyć. Jestem na polskim dziale i kotlina mamy, kochani, za dwójkę. To dobrze czy źle? Ale weźmiemy. Masz keczupa.
Już wziąłem. Kupiłem, ale weź sobie jak chcesz, no. Weź drugi. Co za problem?
Shopping time. Co tam jest jeszcze ciekawego? Chciałam kapustę i nie ma kapusty. Jest tylko w słoju kapusta. No to mi za duża ta kapusta. Wolę tamtą w folii.
Macie to. Moje ulubione wino jest w przecenie. Ale nie, nie piję. Nie ma, nie cholery nie piję.
Kapustę patrzyłaś? Nie było chyba, nie?
Nie było tej mojej, co chcę. Masakra te zakupy.
Wzięłaś ogórek czy nie w końcu? Wzięłaś.
No, tak wzięłam.
Owoc do deseru wzięłaś?
Nie wzięłam, bo nie było ciekawego.
A jest sama. Bio.
Ale ja tego nie wsadzę. Nie ma opcji, ja nie mam miejsca w zamrażarce.
A to nie możemy dzisiaj już zostawić na zewnątrz, żeby się rozmroziło? I do lodówki?
Powiem ci tyle. Będzie ciapa z tego. Jest, kochani,
Widać go.
-2. A nie, -3, teraz się zmieniło. I trochę sparaliżowało. W Rewe było tak mało ludzi, w sensie pracowników, że pewnie dużo ludzi do pracy w ogóle nie dojechało. To zobaczcie, jak Niemcy sparaliżowani. A w Polsce to takie zaspy i ludzie normalnie funkcjonować muszą. No, także tak. Jedziemy do innego sklepu po brokułę i kalafior, bo jutro jedziemy na raclette do moich teściów. No i no na raclette brokuła i kalafior to jest najważniejsze. Nieźle oblodzona jest ta asfalt. Mężuś musi powoli jechać, bo będzie Heusenstamm Drift.
No.
<laughs> No, a to. No, także taki shopping, kochani, w sobotę. Wieczorem, bo nie można się zebrać i pójść na zakupy jak normalny człowiek i kupić to, co się chce, a nie to, co zostało. Ale po co? Trzeba nocki zarywać. <sighs> Nie, mężuś?
Mhm.
Kocham cię.
Ja ciebie.
Lecimy. Także takie zakupy. Ja kończę swoją herbatkę. O, miał być z drugiej strony pokazać. Miałam świąteczny jeszcze kubeczek. W tym mój ulubiony to jest kubeczek, kochani. Z niego lubię pić, bo jest pojemny. Tamten z Pepco muszę wyrzucić, bo mi się obszczępił. Nie, no nie wiem, jak to nazwać. Także, kochani, ja kończę, żegnam się z wami. No i widzimy się oczywiście w kolejnym filmie. W nowym roku stwierdziłam, że będę starała się częściej dodawać filmy, no ale no nie wiem, jak to wyjdzie. No i odnośnie, jeżeli nie widzieliście jeszcze takiego postu na moim kanale, sprawdźcie, jest post, kiedy najchętniej wolelibyście taki live, żebym się z wami mogła na żywo spotkać, żebyście wy mogli uczestniczyć w takim live'ie, bo co mi po obcych osobach, które czasami bywają denerwujące, wiadomo. A muszę się naprawdę czasem pilnować, żeby <laughs> coś głupiego nie powiedzieć. Wiecie, nie chcę wprowadzać jakiejś negatywnej aury, ale czasami ludzie tak przeginają pałę, nazwijmy to po imieniu. Są bezczelni, ale są też i fajni, pozytywni, z którymi można się naprawdę pośmiać. Ale tak, wolałabym z wami mieć takie live'y, także stwierdziłam, że raz w miesiącu w takim tym poście, co macie go na kanale, dopiszcie też godziny, w jakich mniej więcej godzinach, czy po prostu wam to obojętne, żeby tak się spotykać z tą tutaj rodzinką, kochani, youtuberską, żebyśmy mogli sobie pogadać, pośmiać się. I na takich live'ach na przykład pokazywałabym zakupy czy coś tam, no po prostu no nie wiem, jak to zrobić. No na pewno jak będziemy na wakacjach, jak będziemy w hotelu, tam powinien być internet, spróbuję taki live zrobić z wakacji. Pewnie mój mąż nie będzie z tego tytułu zachwycony. On w ogóle jest taki pod tym względem, no bo będziemy w takim kraju, że on się będzie nawet bał. <laughs> Przypuszczam. Także no zobaczymy, zobaczymy. No i co, kochani? Ja się żegnam z wami, życzę wam mega pozytywnego dnia, wspaniałej, pysznej, pyszniutkiej kawki. Dobra, ja się żegnam, kochani, z wami. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa!